Kochani, z nadzieją i nową mocą oddaję w Wasze ręce pachnący wiosną i mieniący się kolorami warsztat muzyczny dla nauczycieli oraz pełną ciepła i magicznych dźwięków płytę z muzyką dla dzieci. Mam nadzieję, że wiosenne podróże i przygody zagoszczą w Waszych sercach i przyczynią się do niezwykłego odkrywania sekretów przyrody. Tworzenie programu wiosennych przygód z muzyką przyszło mi z taką lekkością i czułością, że zakochacie się w tych propozycjach od pierwszych nutek. Zapewniam Was, że popłynęły one prosto z mojego muzylkowego serca. Pachnący ogród, budzący się do życia las, tańcząca łąka, a nad nią tęcza niosąca nadzieję, niechaj będą dla Was pięknym przesłaniem na każdy dzień Waszego życia. Lasy, jeziora, góry i morze niechaj będą dla Was inspiracją. Wszędzie tam, gdzie można poczuć prawdziwą magię życia i to zupełnie bezpłatnie, przebywajcie jak najczęściej. W każdym z tych miejsc możecie odkryć moc wyciszenia i wdzięczności, do której dzisiaj zachęcam Was bardzo gorąco. Prawdziwym sekretem życia jest dar wdzięczności za każdą chwilę, za każdy promień słońca, źdźbło trawy, strumyk górski, za każdy poranek i noc oraz za drugiego człowieka. Kto rozpoczyna praktykować wdzięczność, szybko orientuje się, że gdy maleńkie rzeczy sprawiają Wam radość, uczymy się szybko czerpać siłę i wsparcie z wszystkiego, co otrzymujecie każdego dnia w darze. Nigdy o tym nie zapominajcie. Mam nadzieję, że nasza muzyka pisana i tworzona z ogromną wdzięcznością również za Twoje zaufanie i wsparcie będzie pomocna w zrozumieniu sekretu. Z wielką radością życzę pięknych i radosnych chwil w muzylkowym królestwie muzyki i dobrej zabawy. Zapraszam serdecznie na przygody z wiosenną muzyką.
Wiosennych przygód czas, las woła nas. Wiosennych przygód czas w muzycznym ogrodzie. Wiosennych przygód czas, natury smak w przejrzyście czystej wodzie. Wiosennych przygód czas, las woła nas. Wiosennych przygód czas w muzycznym ogrodzie. Wiosennych przygód czas, natury smak w przejrzyście czystej wodzie.
Machamy pięknie. Woohoo! Prosimy o serduszka, o kciuki i kłaniamy się. Woohoo! Bardzo ładnie, super.